Cześć, jestem Ania z POSbistro. Dzisiaj pokażę Ci, jak wykorzystać nasz darmowy kalkulator food cost do obliczania rentowności dań. Nasz kalkulator food cost możemy otworzyć za pomocą arkuszy Google lub programu Microsoft Excel. Arkusz składa się z kilku zakładek widocznych na dole. Pierwsza z nich, czyli Start, obejmuje pisemną instrukcję, jak z niego korzystać. Kolejna zakładka, czyli ceny towarów, to miejsce na magazyn towarów, w którym wprowadzamy wszystkie składniki wraz z ich cenami i gramaturą. Następne zakładki obejmują już poszczególne receptury dań wraz z obliczonym food costem. Przykładową recepturą jest szablon dla żurku. Możemy tam podejrzeć wszystkie składniki oraz obliczony food cost. Jeśli chcemy rozpocząć pracę na naszym kalkulatorze, musimy najpierw uzupełnić zakładkę Ceny towarów. Wprowadzamy do niej wszelkie składniki, jakie będziemy używać do tworzenia dań. Jeśli chodzi o jednostkę miary, to mamy do wyboru mililitry, gramy oraz sztuki. Dla przykładu, jeśli chcemy wprowadzić na magazyn 1 litr mleka, wówczas wprowadzamy jego nazwę, cenę. W jednostce wpisujemy 1000 ml. Teraz wprowadzam do magazynu przykładowe składniki dla dania takiego jak makaron z krewetkami. Następnie obliczymy dla niego food cost. Teraz musimy utworzyć recepturę dla naszego nowego dania i dodać do niej składniki. Najlepiej zrobić to w całkiem nowej zakładce. W tym celu duplikujemy zakładkę Twoje danie, a następnie zmieniamy jej nazwę. Ja wprowadzam nazwę makaron z krewetkami. Następnie w tej zakładce możemy zacząć dodawać poszczególne składniki. Uwaga, bardzo ważne jest, żeby wszystkie składniki zostały wcześniej wprowadzone do zakładki ceny towarów, czyli do takiego naszego magazynu.
Tylko wtedy arkusz będzie mógł automatycznie przeliczyć koszt danego składnika po wpisaniu jego nazwy oraz ilości. Jak widać, zaczynam wprowadzać wszystkie składniki do mojej potrawy, czyli do makaronu z krewetkami. Po wprowadzeniu wszystkich składników zostaje jeszcze określić ilość porcji. Ja wprowadzam liczbę 5. Dzięki czemu arkusz pokazuje mi, ile wynosi koszt przygotowania pojedynczej porcji dania. Ostatnim krokiem jest wpisanie ceny netto za porcję. Na jej bazie arkusz przelicza, ile wynosi food cost potrawy. Dodatkowo na bazie ceny netto możemy jeszcze obliczyć cenę brutto. W tym celu należy wybrać wysokość podatku VAT. Przy makaronie z krewetkami wybieram 23%. Arkusz pokazuje mi, ile wynosi cena brutto za to danie. Ostatnia zakładka Podsumowanie pozwala obliczyć średni food cost dla całego menu. Gdy utworzysz już więcej zakładek z recepturami, wpisz ich dokładną nazwę w kolumnie Lista dań. Dzięki czemu ich food cost zostanie automatycznie zaciągnięty do tabeli, a w prawym górnym rogu zobaczysz średni food cost dla całego menu. Dodatkowo możesz też określić optymalny poziom food costu, którego nie chcesz przekraczać. Na zielono zostaną oznaczone te dania, których food cost mieści się w wymienionym przedziale, natomiast na pomarańczowo te, które go przekraczają. Pozwoli Ci to lepiej optymalizować dania i rentowność swojego menu. To już wszystko na temat naszego kalkulatora. Jeśli nadal go nie posiadasz, zachęcam do pobrania. Wejdź na stronę jakobliczyćfoodcost.pl i wypełnij formularz. Kalkulator wyślemy do Ciebie mailem. Powodzenia!